Pieczenie pochwy, przyczyny. Objawem jakiej choroby mokreska eby piekcy ból pochwy? Pieczenie pochwy to dolegliwość, która, niezależnie od przyczyny przecinek powoduje znaczny dyskomfort. Piekcy ból pochwy utrudnia bowiem codzienne funkcjonowanie i nie pozwala cieszyć się seksem. I jego przyczyn nie zawsze jest infekcje intymne, wymaga konsultacji ginekologicznej. Sprawdź, o czym świadczy pieczenie pochwy. Pieczenie pochwy to dolegliwość, której przyczyny mogły bardzo różne. Piekcy ból pochwy mokreska eb wynikiem reakcji alergicznej na kosmetyki lub reakcji na zmian metod antykoncepcyjnych. Jednak z doświadczeń ginekologów wynika, kreska e pieczenie, zwykle połączone z uczuciem zbudzenia, najczęściej jest jednym z objawów grzybicy pochwy. Niestety, to nie jedyna choroba, na którą kreska e wskazywa pieczenie pochwy. Pieczenie pochwy, grzybica pochwy. Przyczyn piekcego bólu w pochwie mokreska eby grzybica pochwy. Wskazuj na ni tak kreska e zaczerwienienie, obszka i wides romuj pochwy. Pieczenie pochwy i pozostałe objawy nasilaj się zwykle po stosunku lub przed miesiącem ZK. Jednak najbardziej charakterystyczne dla tej choroby są bawy, które przypominaj ser ziarnisty i przylegaj do pochwy. Pieczenie pochwy, choroby przenoszone drog płciowych, choroby przenoszone drog płciowych STD, takie jak chlamydioza przecinek opryszczka narządów płciowych przecinek brodawki narządów płciowych przecinek RZ sistkowica i rzekreskaczka mok powodowa pieczenie i widę pochwy. Charakterystyczne jest tak kreska e jej zaczerwienienie i obszkoło przy podejrzeniu choroby wenerycznej szczególnie uwag na kreska Y zwróci na konsystencji, kolor i zapach ubawów. T kreska U zamknięte pto zielone, pieniste wskazuj na zaka kreska E nie RZ sistkiem pochwowym. Wówczas mok pojawi się tak kreska E ból, widę i pieczenie w cewce moczowej oraz CZ stomocz.
Bolesno mokreska e dokucza tak kreska e podczas oddawania moczu i stosunków płciowych. Objawy infekcji układu moczowego s charakterystyczne równie kreska dla kreska czki, w trakcie której mokreska na obserwowa kreska u zamknięte ptawe lub krwiste ubbawy. Z kolei ropno-luzowa wydzielina z pochwy wskazuje na chlamydii. Pieczenie pochwy, stan zapalny pochwy. Stan zapalny pochwy to skutek zakłócenia równowagi mikrobiologicznej flory pochwy. Najczęściej przyczyn zaburzeń w ekosystemie pochwy S D-aki, które odpowiadaj za grzybic pochwy. Równie CZ to diagnozuje się bakteryjne zaka-e nie pochwy, bakteryjna waginoza, BV, choroby wywoływane przez bakterie beztlenowe. Choroba objawia się uporczywym zwudzeniem okolic intymnych, pieczeniem, bólem, zwłaszcza podczas oddawania moczu, a tak kreska e wodnistymi, zielonymi lub szarymi ubawami o bardzo nieprzyjemnym, rybim zapachu. Innym przyczyn stanu zapalnego pochwy mokreska e by zaka kreska e niepierwotniakami lub, rzadziej, wirusami. Zapalenie pochwy mokreska e pojawi się tak kreska e na przykład po nawietlaniu miednicy, usunięciu przydatków czy chemioterapii. Wówczas równie kreska pojawia się ubbawy o nieprawidłowym kolorze i zapachu, piek cebuli, widę pochwy przecinek bolesno podczas stosunku i oddawania moczu. Pieczenie pochwy, zanikowe zapalenie sromu i pochwy, zmiany atroficzne, zanikowe, nabłonka sromu i pochwy związane z niedoborem estrogenów, dlatego zmagaj się z nimi kobiety w wieku menopauzalnym. W przebiegu choroby nabłonek staje się coraz cietszy, a tkanka tłuszczowa warg sromowych zanika. Pojawia się wówczas między innymi sucho pochwy przecinek pieczenie i widę pochwy oraz plamienia kontaktowe i kreska u zamknięte pte ubbawy. Wakreskane pieczenie pochwy w ci kreska Y hormony ci kreskaowe zmieniaj pH pochwy na zasadowy, co sprzyja infekcjom intymnym. Dlatego u kobiet w ci kreska Y najczęściej diagnozuje się grzybic pochwy.
Istnieje tak kreska E ryzyko rozpoznania znacznie groźniejszego zakażenia bakteryjnego, które mo kreska E doprowadzi nawet do poronienia lub przedwczesnego porodu. Dlatego ci kreska arna, która zmaga się z pieczeniem i widem pochwy, a tak kreska E z obawami i innymi dolegliwościami intymnymi, wymaga jak najszybszej konsultacji ginekologicznej. Pieczenie pochwy, reakcje alergiczne. Pieczenie i silne zwódzenie pochwy, a tak kreska E zaczerwienienie, oprzka i ubbawy świadczy o reakcji alergicznej na stosowane środki higieniczne, np. Perfumowane podpaski, dezodoranty do higieny intymnej, jak również kreska na środki, w których prana jest bielizna, to jest płyn do kąpieli, wybielacze lub mydła. Pieczenie pochwy mo kreska E by tak kreska E spowodowane noszeniem brudnej lub wykonanej z nieprzewiewnego materiału bielizny. Pieczenie pochwy, reakcja na leki. Niektóre leki, zwłaszcza antybiotyki, zaburzają równowagę flory bakteryjnej. W efekcie mo kreska E dojdą namno kreska enia si pierwotniaków, dro kreska d kreska aków z rodzaju candida, bakterii czy wirusów, które są odpowiedzialne za objawy stanu zapalnego pochwy. Pieczenie pochwy, antykoncepcja. Przyczyn pieczenia pochwy mo kreska e doustna antykoncepcja hormonalna. Piekcy ból pochwy mo kreska e dokucza tak kreska e kobietom stosującym środki plemnikobójcze przecinek dopochwowe kr kreska kij antykoncepcyjne i kapturki. Z kolei te, których partner kreska używa lateksowych prezerwatyw, mok skarg kreska y na pieczenie pochwy w czasie stosunku. To ci si przyda pieczenie pochwy u dzieci. Pieczenie pochwy u dziecka, jeśli towarzyszy mu, widzę, zaczerwienienie sromu i pochwy, a tak kreska e ból podczas oddawania moczu, mo kreska e wskazywa na ZB higien okolic intymnych lub na podrakreska nienie środkami chemicznymi, na przykład Zawartymi w mydłach, płynach do kapieli i tym podobne. Uwag powinny zwrócić tak kreska e ubawy, zwykle o nieprzyjemnym zapachu, i plamienia międzymiesiczkowe, które mog wskazywać na ciało obce w pochwie, najczęściej papier toaletowy. Niepokojącymi objawami jest tak kreska e pieczenie, widę, ubawy, jak równie kreska zaczerwienienie, obrzka okolic intymnych i bolesno podczas oddawania moczu. Mog one wskazywać na zakażenie grzybicze, ubawy serowe, gronkowcem lub paciorkowcem, ubawy kreska u zamknięte pt. Z kolei bolesno sromu i pochwy, pieczenie, krwiste ubawy o nieprzyjemnym zapachu, połączone ze zmianami w zachowaniu, mog wskazywać na molestowanie seksualne.